Gdzie w tym roku możesz sobie kupić najtańsze białko? Dzisiaj porównam 5 odżywek białkowych dostępnych online, które mogą być najtańsze i najlepsze. A na końcu powiem, dlaczego nie warto kupować nic tańszego. To może zniszczyć totalnie Twoje makro. Pierwsza odżywka białkowa nawet jest w Biedronce. Za 100 gram zapłacisz około 10 zł, czyli analogicznie za 700 gram zapłacisz 700 zł. Bardzo duży plus za dostępność, ale jest też jeden bardzo duży minus. O ile dobrze kojarzę, to w tej odżywce zamiast słodzików wykorzystuje się cukry, przez co może być bardziej kaloryczna. Zazwyczaj w takich odżywkach wykorzystuje się słodziki właśnie z uwagi na tą kalorykę. Drugim i w ogóle najtańszym suplementem na tej liście jest No Max Whey. Przez to, że jest najtańszy, niekoniecznie musi oznaczać, że jest najlepszy. Zresztą, dlaczego powiem w ogóle na końcu tego materiału. Kosztuje 4,70 za 100 gram, czyli zapłacić za jedną paczkę 700 gram około 30 zł. Ale też jest jeden dosyć spory minus, bo ludzie mówią, że jego smaki są bardzo chemiczne, no i często nawet trochę niedobre. Następna odżywka białkowa jest chyba najbardziej popularna w ogóle na całym rynku. Nawet jak się wpisze w wyszukiwarkę odżywka białkowa, to większość wyszukiwań jest właśnie z tą marką. SFD WPC, nie przeczytam Wam tego dalej, kosztuje około 8 zł za 100 gram, no i kosztuje 55 zł za samą paczkę. Jest trochę kontrowersyjna, ale ma bardzo duży wybór smaków, o ile dobrze kojarzę. A następna odżywka to moim zdaniem jeden z największych konkurentów SFD. Ma lepsze smaki, przez to, że nie są bardzo chemiczne. Też rozwiązuje się problem z właśnie tą kontrowersyjnością marki, bo raczej jest bardzo znana i lubiana wśród konsumentów. Za 100 gram białka zapłacisz 9,50 WPC KFD Premium. A ostatnim suplementem, na którym będę porównywał właśnie tą jedną, ostatnią, najważniejszą rzecz, o którym mówiłem w tym całym filmie, jest Ostrowit. Zapłacisz około tyle złotych za 100 gram i za samą paczkę. Ten suplement ma około 70% białka, a na przykład KFD ma 80%. W tym filmie podawałem, ile zapłacisz za 100 gram suplementu, a teraz Ci pokażę, ile zapłacisz za 100 gram czystego białka w odżywce. Ale to nie jest jedyne przeoczenie, które możesz popełniać przy kupnie białka. Istnieją trzy takie przeoczenia, które mogą Ci nabijać w cudzysłowie te gorsze białko. A w tym filmie znajdziesz te trzy rzeczy, które mogą rzeczywiście Ci niepotrzebnie marnować pieniądze, no i efekty.